Co się stało, że stało się tak źle, czyli że ty, zwycięzca Aleksandra Usyka, nie zrobiłeś żadnej kariery na zawodowych ringach?
Co za fantastyczna noc boksu. Tu będą padać bomby największego kalibru. Przygotujcie się Państwo na wielkie grzmoty.
Cześć, witam Was serdecznie i witam mojego gościa Łukasza Wawrzyczka, którego odnalazłem na angielskiej wyspie Jersey. Cześć, Łukasz.
Witam serdecznie, witam serdecznie, panie Andrzeju.
Na początek zacznijmy od wspomnień. Znam Cię dosyć długo, ale wspomnienia takie stare. dwudziestego szóstego listopada dwa tysiące piątego roku w Łęcznej odbył się mecz Ukraina-Polska w boksie z okazji Barbórki. I w ringu z jednej strony Łukasz Wawrzyczek, z drugiej strony niespełna dziewiętnastoletni, wówczas osiemnaście lat dziesięć miesięcy, Oleksandr Usyk, dzisiaj mega gwiazda zawodowego boksu. Kto wie, czy nie najlepszy bokser w kategorii pound for pound, czyli bez podziału na kategorie wagowe. Wcześniej amatorski mistrz Europy, świata, olimpijski. No i Łukasz Wawrzyczek naprzeciw niego. Jak wspominasz tę walkę?
No może zacznę od początku, że do tej walki przygotowywałem się w moim mieście rodzinnym Oświęcim z moim ukochanym trenerem Jan, Janem Sibikiem i do dzisiaj mamy kontakt, jesteśmy przyjaciółmi. Jak czegoś nie wiem, to się konsultuję także z trenerem, także, także mamy cały czas kontakt ze sobą. No jak wspominam, no przygotowywałem się, tak jak mówię, w moim mieście rodzinnym i dostałem powołanie od trenera Ludwika Buczyńskiego na mecz e, Polska-Ukraina właśnie w Łęcznej, tak jak pan, tak jak pan powiedział. I e, zabawne było tak, że ja wagi nie zbijałem, moja waga była w boksie amatorskim sześćdziesiąt dziewięć kilo, a miałem tak siedemdziesiąt jeden, sześćdziesiąt dwa. No i okazało się, że tam nie mam przeciwnika w sześćdziesiąt dziewięć, ale czy nie chciałbym zaboksować w siedemdziesiąt pięć, jest taki Aleksandr Usyk, mistrz Europy juniorów, wówczas mówię, e, dawaj. <laughs> Mówię, no i, i zaboksowaliśmy, stoczyliśmy wspaniałą walkę. No, od początku, panie Andrzeju, no, to był utytułowany zawodnik, tak jak mówię, był mistrzem Europy już wtedy. E, więc to nie był taki znikąd zawodnik, że dopiero miał trzy walki, ja dopiero się z nim spotkałem i o, wygrałem z Usykiem, potem zaszedł tak daleko. Nie, to był już utytułowany zawodnik, był dużo większy ode mnie, no a jednak udało się wygrać. No i dzisiaj jest największym, prawie po zaraz koło Tysona Fury, najlepszym zawodnikiem na świecie.
Słuchaj, po, chyba po dwóch rundach był remis, tak?
Tak, po dwóch rundach był remis i pamiętam, że trener Ludwik Luczyński mówi tak: Łukasz, jeżeli przegrasz tą walkę, przegrasz tą trzecią rundę, nie pójdziesz do przodu, nie zaatakujesz, to, to przegrasz walkę. Ja chciałem nadmienić, że bardzo się Proksą i z wieloma mańkutami, jak wiadomo, Aleksandr Usyk jest mańkutem, więc bardzo dobrze mi się tym boksowało jako, jako mańkut. I do czego zmierzam, że zaatakowałem w trzeciej rundzie, poszedłem na, na całość, no i udało się wygrać. Wiem z relacji pana Janusza Stano, że chcieli tam przekręcić wynik, ale trzech sędziów dało wygraną mi, dwóch sędziów dało wygraną Usykowi. E, tak, jednoznacznie wygrałem, znaczy, przepraszam, trzy dwa wygrałem.
trzy dwa. trzy dwa.
trzy dwa.
Czy walcząc z Usykiem miałeś odczucie, że to może być przyszła gwiazda zawodowych i amatorskich ringów? Był jakiś niezwykły?
Yy, tak, no, był przede wszystkim silny, no i tak jak mówię, no to, to, to nie była zwykła osoba, tylko od razu był utytułowanym zawodnikiem, więc wiedziałem, że, że będzie dobry. A pierwszy raz usłyszałem tak naprawdę o, o nim po olimpiadzie w dwa tysiące dwunastym roku w Londynie. Tak naprawdę mówię, o kurczę, naprawdę yy, świetny zawodnik. No i potem wiadomo, rozgromił wszystkich już w cruiserweight, no i przyszedł teraz do ciężkiej.
Ale jeszcze raz wracając do tamtej walki z Usykiem. Co ty zrobiłeś w tej trzeciej rundzie, że wygrałeś tę rundę i wygrałeś całą walkę?
Zaatakowałem z całej siły jak mogłem tylko i szedłem do przodu. Jak pan wie, nigdy nie byłem zawodnikiem puncherem, ale e, zawsze uczyłem się, że na, na mańkuta trzeba atakować. Jeżeli mańkuta się nie atakuje, to jest duże prawdopodobieństwo, że się przegra. I, i no i poszedłem do przodu tą trzecią rundę i praktycznie tą trzecią rundą wygrałem tą całą walkę. Pamiętam jak dzisiaj. Nie była łatwa walka. Wiem, że tam Aleksander miał duże obawy, że on myślał, że on wygra, a niestety no, udało się e, mi wygrać.
On potem pokonał dwa razy Anthony'ego Joshua. Spodziewałeś się tego, jaki błąd zrobił Joshua? Jak według ciebie?
W pierwszej walce no to, no to boksował pięknie. Jak chciał, boksował z Antonym Joshuą. W drugiej walce przyjrzałem się bardziej, już nie był tak, tak, tak sam, świetnie boksował, nie mogłem tego, ale może tak myślałem, że może wojna na Ukrainie, może te przygotowania, bo miał też przygotowania z tym przygotowaniami, więc widać było troszkę mniejszą dyspozycję, albo lepszą dyspozycję Joshua. Powiem panu Andrzeju, że myśl, oczywiście całym sercem za, za Usykiem i, i tu ma w Anglii strasznie dużo fanów Usyk. Mógłbym nawet, nie wiem, czy powiedzieć, że na równi z Joshuą. Naprawdę uwielbiają go tu ludzie na, na wyspach za to, że jest skromny, za to, że jest zabawny, za to, że rzeczywiście bardzo dobrze boksuje. I Ale była jedna runda, dziewiąta runda, w której mógł śmiało wygrać Joshua. Nie zaatakował, czyli nie poszedł tą taktyką, jak ja bym poszedł. Jeżeli ja bym był trenerem Joshua, to bym mówił od początku do, do końca: atakuj, jesteś większy, jesteś silniejszy. Nie wiem, co się stało, być może głowa zablokowana Anthony'ego, czy, czy jakaś blokada, no nie mam, trudno, trudno powiedzieć, ale w dziewiątej rundzie była taka jedna sytuacja, że trafił pięknie prawym prostym i Aleksander Usyk się zachwiał i on nie poszedł za ciosem. Nie poszedł za ciosem, miał szansę.
Czyli powinien zaatakować wtedy tak jak ty w trzeciej rundzie Usyka i by wygrał.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. Powinien go od początku atakować, że tak jak mówię, no, na Mańkuta zawsze jest dobry atak. Nie można pozwolić się Mańkutowi rozkręcić. E, więc no, no, powinien to od początku robić. Ale walka była piękna.
Mówi się teraz, słuchaj, o walce Usyka z Tysonem Furym. Gdyby do niej doszło, na kogo stawiasz?
E, w krótkim obrazie walki Tyson Fury, ale trzeba też rozłożyć na, na wiele czynników e, tą walkę. Oboje są świetnymi technikami. Oboje są silni, znaczy, przepraszam, Tyson Fury jest silny na, na swoją wagę, jest ogromny, jest wielki, e, ale Usyk ma też bardzo dobrą technikę, więc ciężko powiedzieć. Myślę, że w krótkim obrazie, bez rozkładania, bez rozkładania e, chciał powiedzieć, że Tyson Fury. Głębiej się zastanawiając, mm, ciężko powiedzieć, ciężko powiedzieć. Myślę, że życzę Aleksandrowi Usykowi najlepiej i jakby wygrał, to by w ogóle było super, ale obawiam się, że jednak Tyson Fury jest jednak lepszym pięściarzem overall.
Dobrze, teraz tak.
Tak mi się wydaje.
O tobie. Stoczyłeś dwieście, chyba dwadzieścia amatorskich walk, tylko dwadzieścia trzy przegrałeś na zawodowych ringach, dwadzieścia sześć walk, dwadzieścia wygranych, cztery porażki, dwa remisy. Ostatni pojedynek stoczyłeś w grudniu, przegrałeś z Duńczykiem Nielsenem. Co się stało, że stało się tak źle, czyli że ty, zwycięzca Aleksandra Usyka, nie zrobiłeś żadnej kariery na zawodowych ringach?
Ja z siebie jestem zadowolony. Ja muszę, ja muszę powiedzieć, że oczywiście zawsze może być lepiej i to nie ma bez wątpienia, ale jestem zadowolony, ponieważ jakby trzy lata przed zakończeniem kariery poznałem wspaniałych ludzi, poznałem, którzy pomogli mi, wspaniałych sponsorów, którzy pomogli mi, pana Ryszarda Skórkę, firma Kredyty Chwilówki i wiele innych jeszcze firm, pomogło mi zrealizować tę końcówkę jakby lat, wracając do boksu, bo nie wiem, czy pan pamięta, panie Andrzeju, ja byłem zablokowany dwa lata, ja prawie dwa lata nie boksowałem.
Tak, z Krzysztofem Zbarskim.
Tak, długa historia, więc dwa lata nie boksowałem, nie, nie mogłem boksować, więc ten, więc jakby ten mój prime można by powiedzieć, że straciłem, bo w wieku dwudziestu sześciu lat do dwudziestu ośmiu byłem zablokowany, więc wróciłem do ringu w wieku dwudziestu ośmiu. Nie za późno, nie, nie za ten, no ale jednak zawoja-, zawojować świat, no to ciężko było w wieku już dwudziestu ośmiu lat. I nie można zapominać, no ja nie byłem nigdy w żadnej grupie zawodowej, jakiejś porządnej, jakiejś bogatej. Miałem, miałem w sumie konwersację z takim promotorem angielskim, e, Denisem Hobsonem, on tu przyjeżdża na wyspę, mamy bardzo dobre relacje, tak jak, jak mówiłem, że często tam do Sheffield latam, do, do, do jego grupy i on mówi tak: Łukasz, jak ja bym cię poznał piętnaście lat temu, to ty byś był dzisiejszym Usykiem. A mówię, no, mówię, no. <laughs>
<laughs> No można tylko pomarzyć, ale powiedz tak.
Tak, tak, ale jestem zadowolony i panie Andrzeju, tak jak żeśmy mówili, jestem zdrowy, zakończyłem karierę w odpowiednim wieku, wydaje mi się, w wieku trzydziestu dwóch lat. E, zacząłem w wieku dwunastu, skończyłem w wieku trzydziestu dwóch. Nie czuję się w żaden sposób jakiś poszkodowany poprzez boks. Tak jak mówię, no, ale wspominam miło.
Ale w jednym z wywiadów powiedziałeś już, że mm, swoje bokserskie występy skończyłeś jako finansowy bankrut. Dlaczego?
A to było w wieku dwudziestu sześciu lat, tak, ponieważ e, zerwałem kontrakt e, z, z panem Krzysztofem Zbarskim, no i pan Krzysztof podał mnie do sądu, no i automatycznie przegrałem ten kontrakt, ale tak jak mówię, w wieku dwa lata później e, udało się nam, dzięki właśnie dobrym ludziom i z Oświęcimia, i biznesmenom, udało nam się rozwiązać tą sytuację z panem Krzysztofem, no i, e, no i wyszedłem na prostą, spłaciliśmy wszystko tam, co mieliśmy do spłacenia pana Krzysztofa i, i ten, i, i on wyraził zgodę na ponowny powrót do ringu już bez żadnych e, konsekwencji, bez żadnych łamań kontraktu i tak dalej. Także, także za to też mu jestem wdzięczny, że się, że się zgodził. Mógł się nie zgodzić, a jednak się zgodził.
Jasne. Po nieudanej, no bo tak to trzeba ocenić, zawodowej karierze wyjechałeś do pracy na wyspie Jersey. Na początku pracowałeś chyba na budowie, potem w Jersey Pottery. Opowiedz o tym etapie, a potem dojdziemy do tego, co robisz teraz.
Dobrze. A więc no, no tak, każdy imigrant przyjechałem tutaj do pracy. Miałem, mam tu rodzinę, dlatego też udało mi, łatwiej mi, mam tu siostrę. Wcześniej miałem świętej pamięci mamę, <clears throat> mam, miałem czterech siostrzeńców, więc miałem do kogo tu przyjechać. No i wiadomo, jak, jak na początku, no to, no to ten, to chwytałem się każdej pracy, czyli budowa, czyli jako kelner, po, później na budowie, no także tak, tak jak mówię, no ale dzięki, dzięki swojej ambicji, dzięki swojej, swojemu uporowi dziś mogę robić to, co, to, co robię.
No właśnie, co robisz teraz?
A więc tak, no spełniam, jak żeśmy rozmawiali wcześniej, spełniam ludzi marzenia. Są to różne marzenia. Niektórzy chcą schudnąć, niektórzy chcą e, nabyć sobie umiejętności bokserskich, niektórzy chcą sobie e, samoobrony pouczyć, niektórzy chcą po prostu mm, no, spełnić swoje marzenia, przygotowując się do walk na tak zwanym White Collar Boxing Show, i, a niektórzy też do amatorskiego boksu. Miałem też przez dwa lata zawodowca, który Danny Kennedy, zrobiliśmy parę walk w Anglii i wyjechał do Australii. Teraz mieszka na stałe w, Aust- w Australii i trenuje z teamem Kostia Tszyu. E, także, także też fajną przygodę miałem z, z zawodowym e, pięściarzem. No i tak mówię, no dzisiaj pracuję dla siebie, mam swoją firmę, nazywa się Lucas Pro Boxing Co Jersey. E, pomagam ludziom w różnych rzeczach, jestem także instruktorem, e, e, personalnym trenerem, e, level drugi, level trzeci oraz podnoszenia ciężarów, bo gdy sam też trenuję dla siebie podnoszenie ciężarów, crossfit, też z sukcesami i, i, no i boks oczywiście to jest moja miłość, więc trenuję sobie raz w tygodniu bi-, y, y, boks.
Powiedz mi, bo już jesteś tyle lat na Wyspach Brytyjskich, jak to jest, że Anglicy teraz są na szczycie bokserskiej piramidy, a w Polsce boks i amatorski, i zawodowy przeżywa taki kryzys? No przecież to, to ty, ty wygrywałeś wtedy z Usykiem.
No właśnie,
Potem po tobie walczył Krzysztof Zimnoch, też wygrywał z Ukraińcem. Biliście Ukraińców nawet, którzy są potęgą. A teraz my jesteśmy no, takimi bokserskimi dziadami. Dlaczego?
no, bywam dość często na tych salach w Anglii i tak naprawdę tam niczym się nie różni, nie różnimy od na, nasi, nasi chłopcy od, od innych. A widzi pan, jedziemy, je, my jedziemy na Mistrzostwa Świata, nie możemy przywieźć medalu, a Anglia jedzie na Mistrzostwa Świata, przy, przywozi szesnaście medali. Jedzie na Olimpiadę, przywozi sześć medali, dwa złote, dwa srebrne, dwa brązowe, a my nie możemy nawet walki wygrać. Nie wiem, czy jest to spowodowane tym, że w Anglii jest zarejestrowanych dwieście pięćdziesiąt tysięcy pięściarzy.
To niewiarygodne, tak.
U nas, u nas ile? dwa tysiące, trzy tysiące, więc po prostu jest z czego przebierać.
Tak.
Jest z czego przebierać, jest, jest tych mnóstwo pięściarzy. Tutaj na wyspie też jest, w tym klubie bokserskim tutaj też jest mnóstwo chłopaków trenujących i trenerzy naprawdę też nie wyróżniają się nie wiadomo jakim tam kunsztem bokserskim. Czy jak ja bywałem na sali i w Szkocji, i, i w Anglii, to, to oni byli też zdumieni moją techniką. O, że to jest super, to jest super. No jednak my jedziemy i nam się nie udaje, a oni jadą i, i zdobywają. Wydaje mi się, że to jest konkurencja, że to jest, że to, bo pieniędzy tak naprawdę nie ma tutaj w boksie. Wszyscy tutaj pięściarze amatorscy tak, wszyscy pracują, chyba że są młodzi, to nie o to, ale już po osiemnastym roku to wszyscy pracują, e, wszyscy mają, e, trenują na tyle, ile mogą, więc to nie jest takie łatwe tutaj bycie pięściarzem. Pięściarz zawodowy ma tylko, to jest tylko top pięciu e, pięściarzy w Anglii, którzy nie muszą pracować, mają sponsorów. Reszta każdy pracuje, a to na bramkach, a to jakieś samochody sprzedają, a to gdzieś tam w sklepach pracują i nie jest łatwo, tylko top pięć tych Bryty, angielskich pięściarzy zawodowych naprawdę ma sponsorów i, i, i ten. A jeszcze nie musimy zapominać, że ten pięściarz, on musi sprzedać odpowiednią ilość biletów, on musi opłacić sobie przeciwnika. Dopiero kiedy on tam już jest tam w miarę fajne, ma, zda parę testów, wtedy dopiero jakiś tam sponsor przychodzi, promotor go bardziej promuje. Wydaje mi się, że też tam ta konkurencja jest taka duża, dlatego im to tak dobrze idzie.
No tak. Łukasz, słuchaj, miło mi było pogadać z tobą po latach, bo przecież pamiętam też, komentowałem twoje walki, między innymi w Oświęcimiu, <laughs> no, no, twoim rodzinnym.
Tak. No tak.
Także trzymaj się, wszystkiego najlepszego i do zobaczenia.
Tak. Dziękuję, panie Andrzeju.
Dzięki.
Dziękuję, panie Andrzeju, pozdrawiam serdecznie, pozdrawiam pana subskrybentów i do, do usłyszenia.
Dzięki, dzięki, dzięki. Trzymaj się.
<laughs> Dziękuję.